Susza doskwiera na terenie całego kraju. Region brzozowski nie jest pod tym względem wyjątkiem. Niedobory wody występują także i w Brzozowie. Od kilkunastu dni w godzinach nocnych następują przerwy w dostawie wody. Mieszkańcy korzystający z miejskiego wodociągu mogą zgłaszać informacje w sprawie braku wody pitnej do Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej. W razie potrzeby przedsiębiorstwo dostarczy mieszkańcom butelkowaną wodę do picia. Natomiast w dostawie wody do celów użytkowych pomogą strażacy z jednostek ochotniczych straży pożarnych.
Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej przygotowało się do zapewnienia mieszkańcom dostaw wody, nawet w przypadku, gdyby się okazało, że nasze ujęcie wody nie spełnia parametrów ilościowych i będziemy mieli okresowe braki w dostawie wody. Został przygotowany plan awaryjny dostaw wody, będzie realizowany przy pomocy strażaków z Ochotniczej Straży Pożarnej i z Państwowej Straży Pożarnej w Brzozowie. Mamy zapewnione dostawy z ujęcia wody w sąsiedniej gminie, więc gdyby taka konieczność zaistniała, mieszkańcy wodę do celów socjalno-bytowych będą mogli czerpać z 5 punktów na terenie Brzozowa. Natomiast woda do celów pitnych, jeżeli taka konieczność zostanie potwierdzona, będzie dostarczana mieszkańcom bezpośrednio, konfekcjonowana w butlach 5-litrowych, w zależności od ilości mieszkańców w danym gospodarstwie domowym.
Czy można mówić o poszukiwaniu nowych źródeł zaopatrzenia wody na przyszłość?
Tak, jesteśmy przygotowani w perspektywie kilkuletniej do tego, żeby zaopatrzyć wodę mieszkańców z innych niezależnych źródeł. Natomiast na najbliższą przyszłość, biorąc pod uwagę zapotrzebowanie mieszkańców, jak i projektowanych działań inwestycyjnych przez gminę Brzozów, będziemy w ramach programu rewitalizacji sieci wodociągowej wiercili w kilku nowych miejscach studnie, które nam pozwolą około 170 m3 na dobę dodatkowej wody zapewnić. Dzięki temu i mieszkańcy Brzozowa, i potencjalni inwestorzy, którzy by się pojawili na terenie miasta Brzozowa, będą mieli wodę zarówno do celów konsumpcyjnych, jak i do celów pożarowych.
Wysokie temperatury i brak opadów nie odpuszczają. W związku z zagrożeniem suszą Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej w Brzozowie nadal apeluje do mieszkańców, którzy korzystają z wodociągów, o racjonalne gospodarowanie wodą. Chodzi o niewykorzystywanie wody do podlewania ogródków przydomowych, terenów zielonych, działek i innych upraw, napełniania basenów oraz mycia samochodów.